Witajcie w kolejnym odcinku Mario Party 9. A ta minigierka się zwie Tabertag, czyli wyrwanie jakichś buraków albo coś. Tak. Niech zacznie się ta minigierka. Dobra. Wygrałem. Mam najwięcej buraków. To minigierkę jestem normalnie the best, kolesie. No, kolesie. Jestem tą minigierkę the best. Dobra. 3. Krzaki. Tylko nie Kamek. Kamek! Akurat musiałem to powiedzieć. Ale na szczęście ja jestem drugi. O, o! Ha! I to planowałem. Haha, i nie wracaj, głupku. 1 kontra 2. To planowałem. Hazard Hall. Jestem w tym the best chyba, ale chyba tylko w uciekaniu jestem the best. Ale tutaj trzeba być normalnie hardkorowcem. Ten, kto przez 30 sekund wytrzyma, jeżeli Kamek wygrał. Dobra, ale muszę powiedzieć, że trochę Mario Party nie było. Tak. Trochę tej gry nie było, ale chyba użyję 0, 1. 0, akurat musiałem to zrobić. Żeby nie stracić moich gwiazdek.
Lucky na Daisy. Dobra. Ale naprawdę muszę powiedzieć, że ta mapa, dość, że to jest horror, nie jest aż tak straszna. Ale poprzedniego odcinka to nie chcę dopisywać horrorowe, bo mi wskoczy coś wtedy strasznego. Tak. Tam siedzi mój kot. O! Captain Event. Wchodzimy do portalu. I co? O, jaki złodziej szczur! Już nie pamiętam, jak się on nazywa. Scary Rat, czyli wstydliwy... A, wstydliwy szczur, tak się on nazywa. Tak. I w tym kapitanie i Captain Evencie chodzi o to, żeby go dogonić. On będzie używał 1, 3 dice bloki, tak, dla ułatwienia. Ale bardzo ciężko go złapać. Nikt chyba, ja nie uda, mi się nie, chyba pamiętam, że mi się w ogóle nie udało go złapać. Dobra. 6 is away. Dash, no nie! Jeżeli go złapię, alleluja, żeby się za mnie modlił. Trójka akurat go nie złapał. Teraz ja. 6 is away znowu. Teraz mnie nie zawiedź kostko. 5 akurat by go dogonił, ale no. Jeden akurat daszuje. I to właśnie chciałem. Oby Kamek nie fajtłapił moich planów. Dobra, na razie nie fajtłapił. Ale znowu dash. Ale resztę dokończymy w następnym odcinku. Na razie, do zobaczenia.